Pracowałam w rodzinnym lokalu gastronomicznym o nazwie Kuchnia u Marka, gdzie właściciel, pan Marek, był absolutnie przekonany, że każdy włos znaleziony w daniu należał do mnie, mimo że na zmianie pracowało jeszcze ośmioro innych pracowników z dokładnie takim samym brązowym kolorem włosów jak mój. Dla niego nie miało to znaczenia. Według niego to ja gubiłam włosy na potęgę i psułam wizerunek restauracji. A wszystko zaczęło się pewnego poranka, kiedy kobieta w naleśnikach znalazła długi, brązowy włos i zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć, Marek wszedł do kuchni z takim teatralnym oburzeniem, że wszyscy zamarli, po czym z pretensją wypalił. Aneta, albo założysz siateczkę na włosy, albo wylatujesz. A ja, choć poczułam się upokorzona, tylko skinęłam głową, bo nie chciałam stracić pracy. Więc od tamtej pory przychodziłam na każdą zmianę z tą idiotyczną siateczką, która sprawiała, że czułam się jak przedszkolak. Ale nie minęło kilka dni, gdy sytuacja się powtórzyła. Ktoś znowu znalazł włos w jedzeniu, a Marek, bez wahania, znów rzucił oskarżenie w moją stronę, jakby bycie kelnerką z brązowymi włosami czyniło mnie automatycznie winowajczynią każdego naruszenia zasad higieny. I nie pomagały żadne tłumaczenia, że miałam włosy spięte i zabezpieczone, bo on po prostu potrząsał głową i mówił, że jestem nieuważna, co sprawiło, że pozostali pracownicy zaczęli patrzeć na mnie jak na problem, jakbym była chodzącym zagrożeniem sanitarnym, a apogeum nadeszło w sobotę, podczas szczytu porannego ruchu, kiedy klient zamówił jajka po benedyktyńsku i znalazł nie jeden, ale trzy brązowe włosy zatopione w sosie, co wywołało jego wściekłość i zapowiedź, że zgłosi to sanepidowi. Wtedy Marek wpadł do kuchni czerwony z gniewu, krzycząc na mnie przy wszystkich. Aneta, jeszcze jeden taki incydent i wylatujesz natychmiast. A ja ledwo powstrzymałam się od płaczu, bo wiedziałam, że te włosy nie były moje. Miałam wszystko związane w ciasny kok, zabezpieczone i dopięte, ale jego to nie obchodziło i właśnie wtedy dostrzegłam coś, co napełniło mnie czystą wściekłością. Natalia, jedna z kucharek, stała przy grillu z rozpuszczonymi, długimi, brązowymi włosami, zupełnie bez żadnego zabezpieczenia i nie byłoby to aż tak bulwersujące, gdyby nie fakt, że była siostrzenicą Marka, co tłumaczyło, dlaczego nigdy nie usłyszała od niego nawet słowa upomnienia. Więc tego samego wieczoru poszłam do drogerii i kupiłam najbardziej jaskrawy, elektryczno-niebieski barwnik do włosów, jaki udało mi się znaleźć, bo wiedziałam, że tylko w ten sposób mogę udowodnić, że nie jestem winna. A jeśli kolejny włos pojawi się w jedzeniu, to z pewnością nie będzie mój. Zafarbowałam całe włosy w mojej malutkiej łazience, zostawiając przy tym niebieskie plamy na umywalce i kafelkach, które prawdopodobnie pozbawią mnie części kaucji za mieszkanie, ale wtedy nie obchodziło mnie już nic.
W poniedziałek rano zjawiłam się w pracy z nową głową, wyglądając jak punkowa wersja siebie. I choć Marek spojrzał na mnie dziwnie, nic nie powiedział, a ja jak zawsze założyłam siateczkę i zaczęłam obsługiwać klientów, aż w końcu przyszła ta chwila. Starsze małżeństwo zamówiło klops z puree ziemniaczanym, a dziesięć minut później zawołali mnie do stolika, pokazując palcem długi brązowy włos leżący na środku talerza. Serce zabiło mi szybciej, ale tym razem nie z nerwów, tylko z ekscytacji, bo oto trzymałam w rękach dowód, na który czekałam od miesięcy, niepodważalny i widoczny dla wszystkich. Spojrzałam na tę kobietę, która z obrzydzeniem odsuwała talerz, i na jej męża, który kręcił głową z niesmakiem, po czym bez słowa zabrałam talerz, jakby to był najważniejszy eksponat dowodowy w procesie sądowym, bo właśnie nim był, dowodem mojej niewinności i dowodem hipokryzji, jakiej doświadczałam codziennie od miesięcy. A gdy tylko ruszyłam w stronę lady, czując jak spojrzenia wszystkich śledzą każdy mój krok, wiedziałam, że nie ma już odwrotu i że właśnie nadszedł czas, by prawda wyszła na jaw. Zanim przejdziemy dalej, sprawdź, czy jesteś subskrybentem kanału i napisz w komentarzach, skąd nas oglądasz. Przejdźmy do filmu. Z każdym krokiem, jaki stawiałam przez środek sali, czułam narastające napięcie, nie tylko we własnym ciele, ale też w otoczeniu. Klienci przerywali rozmowy. Niektórzy patrzyli z zaciekawieniem, inni ze zdziwieniem, a pracownicy, ci, którzy zwykle milczeli i odwracali wzrok, teraz obserwowali mnie uważnie, jakby coś w moim ruchu zapowiadało, że wydarzy się coś ważnego. Doszłam do lady, za którą Marek wciąż coś przeglądał, niezainteresowany światem wokół siebie, więc stanęłam naprzeciw niego, uniosłam talerz i powiedziałam spokojnym, ale donośnym głosem. Marek, mamy kolejny przypadek włosa w jedzeniu. Czy możesz mi powiedzieć, jak to możliwe? A on, nawet nie patrząc, odpowiedział z automatu. Znowu ty, Aneta? Ile razy mam powtarzać, żebyś dokładnie wiązała te włosy? I wtedy właśnie nadszedł ten moment, na który czekałam. Bardzo powoli. Niemal teatralnie sięgnęłam do głowy i zdjęłam siateczkę, pozwalając moim niebieskim włosom opaść swobodnie na ramiona, a reakcja była natychmiastowa. Zapadła cisza tak głęboka, że można było usłyszeć, jak sztućce opadają na talerze. Klienci przestali jeść, niektórzy wyciągali telefony, a Marek zamarł, patrząc na mnie z wyrazem absolutnego zaskoczenia i niepewności, jakby nagle zorientował się, że cała jego narracja właśnie się zawaliła. Uniosłam talerz wyżej, wskazując palcem na brązowy włos i zapytałam. Marek, wyjaśnij mi proszę, jak mój niebieski włos zmienił się w brązowy? Bo ten, jak widzisz, absolutnie nie należy do mnie.
A on zrobił się blady jak ściana. Otwierał usta, ale żadne słowa nie wychodziły, tylko dźwięki przypominające próby łapania powietrza przez rybę wyrzuconą na brzeg. I kiedy już myślałam, że zapadnie się pod ziemię, próbował zająknąć. Może, może to stary włos z przetfarbowania. Na co odpowiedziałam z wyuczonym spokojem. Czyli sugerujesz, że ten włos przeleżał trzy tygodnie w kuchni i dopiero dziś wpadł na talerz tej pary? Co wywołało szmer niedowierzania i śmiechu wśród klientów. A ja wiedziałam, że zyskuję poparcie publiczności, więc nie zatrzymałam się tam. Wyciągnęłam telefon i włączyłam transmisję na żywo na Instagramie, patrząc prosto do kamery. Nazywam się Aneta. Przez miesiące byłam publicznie upokarzana przez mojego szefa, który obwiniał mnie o każdy włos znaleziony w jedzeniu. Dziś pokażę wam, dlaczego to nigdy nie byłam ja. Potem odwróciłam kamerę, pokazując niebieskie włosy, talerz z brązowym włosem i Marka, który stał jak sparaliżowany. To jest Marek, właściciel kuchni u Marka, który nie potrafi wyjaśnić, dlaczego włos na tym talerzu nie pasuje do mojej głowy. Widzowie zaczęli się dołączać. Komentarze płynęły jeden za drugim. Brawo, Aneta. Sprawiedliwość dla dziewczyny z niebieskimi włosami. Zrób z nim porządek. A ja czułam się, jakbym po raz pierwszy od miesięcy odzyskiwała własny głos. Ludzie w tysiącnym restauracji zaczęli się podnosić. Niektórzy opuszczali lokal bez płacenia, inni nagrywali wszystko telefonami. Ktoś głośno powiedział, jeśli nie wiedzą, czyje włosy są w jedzeniu, to co jeszcze się tutaj dzieje? A ja odwróciłam kamerę w stronę kuchni i powiedziałam, a to jest Natalia, siostrzenica Marka, która od miesięcy gotuje bez czepka, podczas gdy ja byłam codziennie upokarzana. I wtedy Natalia, która dotąd robiła dobrą minę do złej gry, zaczęła się cofać za grill, jakby próbując zniknąć, szukając gorączkowo jakiegokolwiek czepka, ale było już za późno. Transmisja trwała, widzowie rośli w setki, potem tysiące, a Marek, próbując ratować sytuację, krzyknął: Aneta, przestań to teraz, albo cię zwolnię. Na co wybuchłam śmiechem. Zwolnij mnie, Marek. Spójrz wokół. Już straciłeś połowę klientów. I naprawdę chcesz zwolnić mnie na oczach kilku tysięcy widzów na żywo? I wtedy nadeszła Maria, najstarsza kelnerka, która od lat była traktowana przez Marka jak powietrze. Podeszła do mnie i powiedziała: Aneta, mogę coś powiedzieć? Po czym spojrzała do kamery i dodała: Pracuję tu pięć lat. Zawsze wiedziałam, że to nie Aneta, ale Marek nie chciał słuchać. Chwilę później dołączył Karol, kucharz, który rzucił: Mnie Marek groził zwolnieniem, gdy próbowałem zwrócić uwagę, że Natalia nie nosi czepka.
I tak zaczął się bunt, który miał zmienić nie tylko moje życie, ale też całe miejsce, które dotąd uznawałam za źródło wstydu i upokorzenia. W tym momencie wszystko zaczęło się rozsypywać szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Transmisja na żywo nabierała rozmachu. Liczba widzów przekroczyła pięć tysięcy. Komentarze nie przestawały się pojawiać. Jedni wyrażali oburzenie, inni dzielili się własnymi historiami z toksycznych miejsc pracy, a jeszcze inni pisali, że przyjechaliby specjalnie do kuchni u Marka, by na własne oczy zobaczyć upadek tego miejsca. Tymczasem Marek, coraz bardziej spanikowany, próbował odzyskać kontrolę, ale jego głos był słaby, bez autorytetu, zupełnie inny niż ten, którym jeszcze kilka dni wcześniej upokarzał mnie przy klientach. Próbował powiedzieć coś o nieporozumieniu, o szacunku do miejsca pracy, ale nikt już go nie słuchał. Pozostali pracownicy jeden po drugim zaczęli się do mnie przyłączać. Niektórzy z opowieściami o mobbingu, inni o godzinach pracy niezgodnych z umową, jeszcze inni o groźbach utraty pracy, jeśli tylko ośmielą się skrytykować Natalię. Fala niezadowolenia, tłumiona przez miesiące, a nawet lata, w końcu znalazła ujście, a ja, choć byłam jego początkiem, wcale nie czułam się już główną bohaterką. Byłam po prostu iskrą. Marek w końcu wybuchnął. Wszyscy jesteście zwolnieni. Wszyscy. Ale ja tylko wzruszyłam ramionami i powiedziałam: świetnie. W takim razie możesz wyjaśnić pozostałym klientom, jak zamierzasz dalej prowadzić restaurację bez żadnego personelu. Po chwili do transmisji zaczęli dołączać lokalni influencerzy, a nawet dziennikarze. Jeden z komentarzy głosił: K Q E D News. Właśnie nas ogląda. Nie mogłam uwierzyć w to, co się działo. W przeciągu godziny przeszłam drogę od ofiary upokorzeń do głosu tysięcy ludzi. Niedługo później zadzwonił mój telefon. Dzwoniąca przedstawiła się jako Rebekka Mazur z lokalnego oddziału K Q E D. Powiedziała, że widziała transmisję i chciałaby porozmawiać ze mną o kulisach pracy w kuchni u Marka. Zgodziłam się bez wahania, czując, że to już nie tylko moja historia, ale głos wszystkich, którzy w milczeniu znoszą niesprawiedliwość. Spotkałyśmy się jeszcze tego samego dnia w kawiarni niedaleko mojego mieszkania. Rebeka była konkretna, wnikliwa, ale też ciepła. Zadawała pytania z empatią, nie po to, by wywołać sensację, ale by zrozumieć system. Opowiedziałam jej o miesiącach znoszenia niesprawiedliwych oskarżeń, o dniach, kiedy wracałam do domu z płaczem, o nocach, kiedy zastanawiałam się, czy powinnam odejść, czy zostać i walczyć. Pokazałam jej es em esy od Marka, w których groził mi obcięciem pensji, zdjęcia moich zapuchniętych oczu po kolejnych upokorzeniach, a nawet nagrania, które robiłam ukradkiem, gdy krzyczał na mnie przy klientach. Rebeka słuchała w milczeniu, potem powiedziała: Aneta, wiesz, że masz w rękach dowody, które mogą zmienić nie tylko twoje życie, ale i sposób, w jaki traktowani są pracownicy w takich miejscach? Kiwałam głową, ale do końca jeszcze nie wierzyłam, że to wszystko się dzieje naprawdę. Kolejnego dnia w wiadomościach wieczornych wyemitowano piętnastominutowy materiał. Śledczy z moją historią jako osią przewodnią, były tam wypowiedzi innych pracowników, prawników od prawa pracy, a nawet inspektora sanepidu, który otwarcie mówił o zaniedbaniach, jakie udokumentowano we kuchni u Marka. Marek próbował się bronić, udzielając żenującego wywiadu, w którym nazwał całą sytuację przesadną reakcją rozkapryszonej dziewczyny, ale społeczeństwo nie kupiło tej wersji. Internet zalała fala wsparcia. Setki ludzi publikowały swoje historie pod hashtagiem Niebieskie włosy sprawiedliwości. A wtedy, jakby tego było mało, zadzwoniła do mnie mecenas Patrycja Wójtowicz, prawniczka specjalizująca się w prawie pracy. Powiedziała, że widziała reportaż i że chciałaby reprezentować mnie pro bono, bo mój przypadek może być przełomowy. Masz dowody na mobbing, dyskryminację i systemowe łamanie prawa pracy. To może być sprawa, która zmieni sposób, w jaki właściciele małych biznesów traktują ludzi. I wtedy wiedziałam, że nie ma już odwrotu. Pozwałyśmy Marka i oficjalnie rozpoczęłyśmy walkę w sądzie. Rozprawa odbyła się sześć miesięcy później w sali sądowej, która wydawała się tak odległa od zgiełku i hałasu restauracyjnej kuchni, że trudno było uwierzyć, iż obie przestrzenie były częścią tej samej historii. Sala była cicha, sterylna, urzędowa, a mimo to czułam, że to właśnie tutaj odbędzie się najważniejszy moment mojego życia. Marek siedział po drugiej stronie, wyraźnie przygaszony. Nie przypominał już aroganckiego szefa, który publicznie mnie upokarzał. Wyglądał na człowieka, który przegrał wszystko, co miał, a teraz rozpaczliwie próbował ratować resztki reputacji. Moja prawniczka, mecenas Patrycja, była bezbłędna, metodyczna i spokojna. Zaprezentowała przed sądem cały materiał dowodowy. Nagrania z restauracji, transkrypcje wiadomości, relacje świadków, raporty inspekcji sanitarnej i fragmenty transmisji na żywo, które stały się wiralem. Sędzia, poważny mężczyzna w średnim wieku, słuchał w milczeniu, czasem tylko podnosząc brew na szczególnie szokujące informacje. Kiedy Patrycja powiedziała: Wysoki sądzie, to nie jest tylko przypadek konfliktu w pracy. To przykład, jak systematyczne upokarzanie i faworyzowanie może doprowadzić do załamania psychicznego pracownika. Poczułam, jak łzy zbierają mi się w oczach. Marek próbował się bronić, tłumacząc, że to były nieporozumienia, że zależało mu na higienie, że nie miał nic złego na myśli. Ale nie miał żadnych dowodów, a jego słowa brzmiały jak desperackie próby.
Wybielenia się. Sędzia nie potrzebował długo, by podjąć decyzję. Panie Marku, pana działania stanowią przypadek systemowego mobbingu. Tworzenie wrogiego środowiska pracy dla jednej, wybranej osoby jest sprzeczne z wszelkimi normami prawa pracy i etyki zawodowej. Wygrałam sprawę. Odszkodowanie było znaczne, kilkadziesiąt tysięcy euro, ale ważniejsze od pieniędzy było dla mnie uznanie moich krzywd, publiczne stwierdzenie, że nie przesadzałam, że nie wymyślałam. Marek musiał sprzedać swój dom, by zapłacić odszkodowanie i kary sanitarne, a restauracja została zamknięta decyzją sanepidu. Natalia próbowała jeszcze znaleźć pracę w innej kuchni, ale jej reputacja została zniszczona przez skojarzenie ze sprawą. Ja tymczasem postanowiłam wykorzystać otrzymane pieniądze na coś, co miało realną wartość. Otworzyłam własny food truck, nazwany Niebieskie Włosy, który już od pierwszego dnia przyciągał klientów nie tylko dobrym jedzeniem, ale też atmosferą szacunku i równości. Zatrudniłam Marię, Karola i kilka innych osób z byłej ekipy Marka. Stworzyliśmy zespół, w którym każdy był traktowany sprawiedliwie, gdzie nie było miejsca na faworyzowanie, gdzie każdy nosił jednakowe zabezpieczenie włosów, bez względu na to, kim był. Po miesiącach pracy w napięciu i upokorzeniu, w końcu zrozumiałam, jak wygląda normalna ludzka praca. Maria powiedziała mi kiedyś, ścierając blat po zamknięciu: nie wiedziałam, że można pracować bez strachu. Klienci przychodzili nie tylko po jedzenie, ale po to, by porozmawiać, by podzielić się swoimi historiami, czasem po prostu, żeby powiedzieć dziękuję. Zaczęłam też prowadzić wykłady na uczelniach gastronomicznych i biznesowych, pokazując, jak pozornie banalna sprawa, włos w jedzeniu, może ujawnić lata nadużyć. Mówiłam o prawie do godności w miejscu pracy, o odwadze, o sile, która tkwi w zwykłych ludziach. Moja historia stała się przedmiotem analiz na uczelniach. Politycy cytowali ją w debatach o reformie prawa pracy. A ja, ja, dostawałam codziennie wiadomości od ludzi, którzy dziękowali mi za odwagę. Jedna z nich, od dziewczyny o imieniu Liza, sprawiła, że zaniemówiłam. Pisała: Aneta, mój szef robił mi to samo, co tobie. Upokarzał, groził, faworyzował swoją córkę. Po twojej historii zaczęłam nagrywać. Pozwałam go. Wygrałam. Dziękuję, że pokazałaś mi, że nie musimy się bać. Do wiadomości dołączone było zdjęcie. Liza uśmiechnięta przed własnym food truckiem, na którym widniała naklejka z napisem Zainspirowana przez niebieskowłosą Anetę.
I wtedy zrozumiałam, że moja walka nie była o odszkodowanie ani o zemstę. Chodziło o coś większego, o nadzieję, o głos dla tych, którzy bali się mówić, o systemową zmianę. Kilka razy wracałam pod dawną lokalizację kuchni u Marka, ale teraz mieścił się tam butik z odzieżą prowadzony przez kobietę imieniem Joanna. Kiedy dowiedziała się, kim jestem, podarowała mi tabliczkę, którą powiesiła przy wejściu. Tu narodziła się rewolucja niebieskich włosów. Dziękujemy za lekcję o godności. O Marku słyszałam, że pracuje teraz jako kelner w innej miejscowości. Nie życzę mu źle. Jeśli naprawdę się zmienił i zrozumiał, jak ranił ludzi, to dobrze. Natalia odwiedziła mnie po dwóch latach. Przyszła do food trucka ze spuszczoną głową, powiedziała: Wiem, że nie mam prawa prosić o wybaczenie, ale musiałam ci to powiedzieć. To wszystko było moja wina. Wiedziałam, że to moje włosy, ale bałam się przyznać. Mogłam ją zranić, powiedzieć coś ostrego, ale zrozumiałam, że czasem lepiej puścić gniew, niż go pielęgnować. Odpowiedziałam tylko: ważne, że się czegoś nauczyłaś i że to się więcej nie powtórzy. Odeszła bez słowa. Później dowiedziałam się, że działa na rzecz praw pracowniczych w firmie, w której teraz pracuję. Pięć lat później Niebieskie Włosy było już siecią kilku food trucków. Nadal farbowałam włosy na niebiesko. To był mój znak rozpoznawczy, ale i symbol oporu, siły, odwagi. Zostałam uhonorowana nagrodą lokalnej izby handlowej za przedsiębiorczość społeczną. W mowie końcowej powiedziałam: czasem to, co nas łamie, może też nas zbudować. Czasem upokorzenie może przerodzić się w wolność. Ale wszystko zaczyna się od odwagi, by powiedzieć dość. Po tych słowach zdjęłam gumkę i pozwoliłam, by moje niebieskie włosy opadły swobodnie na ramiona. Sala wybuchła oklaskami. Po uroczystości podeszła do mnie młoda dziewczyna z różowymi włosami i powiedziała: Aneta, mam na imię Asia. Mój szef mnie poniża. Po twojej historii postanowiłam, że nie będę już tego znosić. Dziękuję, że pokazałaś mi, że możemy być silniejsze niż myślimy. Podałam jej swoją wizytówkę i powiedziałam: zadzwoń, jeśli będziesz potrzebować czegokolwiek. Nikt nie zasługuje na to, by być traktowany tak, jak ja byłam traktowana. Wróciłam wtedy do domu z poczuciem, że świat naprawdę może się zmieniać, że każda decyzja, nawet ta pozornie brawurowa jak farbowanie włosów, może być początkiem czegoś wielkiego. Bo to nigdy nie chodziło tylko o kolor, chodziło o wybór. Czy pozwolę, by ktoś mnie definiował, czy sama przejmę stery nad swoim życiem? I gdybym dziś mogła cofnąć się do tamtej nocy w łazience, kiedy z drżącymi rękami rozprowadzałam niebieską farbę po włosach, powiedziałabym sobie tylko jedno. Zrób to. Farbuj. Bo właśnie od tego wszystko się zacznie.